I dzień dobry, kontynuujemy Alien Rage. Ja tak w ogóle to yy, uważam, że ta gra się włącza bardzo szybko. To jest duży plus. Wciskam graj i jestem w menu głównym. Tak samo tutaj. Nie wiem, co oni z tym StarCraftem dwa zrobili, że ten StarCraft dwa po pierwsze się ekstremalnie długo włącza i po drugie misje też się bardzo długo ładują, nie? Coś tam sknocili. No, nieważne. Idziemy. Te pomarańczowe rzeczy wyglądają na coś, co będzie później do zniszczenia. Może mogę od razu to rozwalić. Jak dostaję punkty za to. <laughs> Okej. Wyjdzie, wejdziemy teraz matka obcych, tak? Rosjańska ma... Nie. Kolejny, kolejny mech wychodzi.
So, you must be the first roadblock. And you have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Ała. Strzelam w niego, ale nic mu się nie dzieje na, na razie. A, trzeba tam w plecy mu strzelić. Dobra. Ała. A teraz jak spadł na ziemię, to się musi trochę wstrzymać z atakiem, tak? Dobra, muszę się zregenerować. No mógłbym przysiąść, że trafiłem go tym razem, no nieważne. Okej, nie miałem szans po prostu. Chyba że, że na przykład można uniknąć ciosu przez podskok tutaj.
So, you must be the first roadblock. And you have a jetpack.
Znaczy jednak zniszczenie tych
Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
tutaj zbiorników nie było dobrym pomysłem. Przedwczesne. Ojej. No trochę oberwał już. I teraz będzie tutaj klęczał, tak? O, gdzie on się podział? Okej. Piu, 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 piu. Chyba będzie jeden z prostszych bossów, na to wygląda. Okej, zregenerował się. Aha, i teraz...
Nic nie strzeliło i zginąłem.
So, you must be the first roadblock.
Hmm.
And you have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Powiedziałem chyba przedwcześnie, że będzie to prosty boss. Huh, no cóż. <clears throat> Wiadomo, co trzeba robić przynajmniej. Teraz stań tam. A później, później w sumie nie wiem, co trzeba robić, nie? Jak już będzie miał ten drugi tryb swój. Bo to strzela rakietami. Okej, teraz gdzie on się podział? O, świetnie.
So, you must be the first roadblock. And you have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Ma jetpacka, tylko ma skoczne nogi po prostu. No. Urwał się z pszczółki Mai. Pyk, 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 pyk. Śmieszne odgłosy. Teraz mnie boli. Trzeba pamiętać, żeby sprawdzić. Nieważne.
So, you must be the first roadblock.
Jak on tak poskakuje do góry, to trzeba pamiętać,
You have a jetpack. Good for you.
żeby sprawdzić, jak może uniknąć ciosu od niego, nie?
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Teraz co? Jak poskoczę, dobra, poskaczę, nic nie dało. Ale on tutaj nie wylądował bezpośrednio na środku, nie? Może trzeba po prostu stanąć w przeciwległym, na przeciwległym końcu i tyle, nie? A może trzeba być po prostu w pełni, pełni zdrowia, żeby to przeżyć. Muszę się schować natychmiast. Cholera głupia. A teraz patrzcie, o. Oberwałem pomimo tego, że nic się nie stało tak naprawdę, nie?
Jack, get to cover. He's feeling the hurt. Put a squeeze on him.
Strzelił rakietą, okej. No już ten.
So, you must be the first roadblock.
Trzeba w wzorcu po prostu jego atak ataków rozpoznać, nie?
You have a jetpack.
Jak zwykle.
Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Hmm.
Trochę mu tam uszkodzeń zadaje, nie? Nie wiem, czy możemy uniknąć tego ciosu tutaj. Teraz się schowam. Okej, znowu spadnie. Teraz będzie rakieta. Teraz oberwę bez powodu.
Jack, get to cover. He's feeling the hurt. Put a squeeze on him.
Okej, dobra. Świetnie. Trzeci etap. Jest.
So, you must be the first roadblock. And you have a jetpack.
Hmm.
Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Musiałem się napić. Czy jak mu zniszczę przód, zniszczę mu tył, zniszczę mu przód, to jeszcze raz muszę mu tył zniszczyć. Tak, i można podejść do niego na maksymalną bliskość. Nic się nie zrobi. Teraz wolałbym się zregenerować, szczerze powiedziawszy. No, no właśnie. Dlatego. <clears throat>
So, you must be the first roadblock. And you have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Tutaj nawet ten pistolet nie jest tak bardzo pomocny. Ciekawie bym sobie poradził bez tego pistoletu, bym go nie miał, nie? Już na obecnym etapie już mam wszystkie atuty, także... Także nieposiadanie tego pistoletu nie jest opcją. O, świetnie, nic mu nie zrobiłem prawie. Regeneracja. I rakieta teraz będzie. Proszę rakietę. O, zrezygnował z rakiety tym razem.
So, you must be the first roadblock.
Mhm.
You have a jetpack.
You must be new here.
Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Dobra, regeneracja teraz. I teraz będzie na środek, no to podchodzi, podejdziemy.
No proszę bardzo, jak szybko przyspieszyłem to, nie? Teraz przyspieszyłem drugi etap i teraz pytanie, co będzie. Laserami jakimiś celuję. O, to niezbyt dobrze. Świetnie, co się stało?
Jack, get to cover. He's feeling the hurt. Put a squeeze on him.
What the hell? Tak, zakręcił kurwa ramionami. Jaki bezsens.
So, you must be the first roadblock. And you have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
No. Nie wiem, czy to musi być perfekcyjne, żeby ten... No, nie udało się tym razem dokładnie tak zrobić. Dobra.
Jack, get to cover. He's feeling the hurt. Put a squeeze on him.
Nie, teraz muszę się zregenerować. O, właśnie. Ja tego nie czaję. Ja tego kompletnie nie czaję, co tu się dzieje. Jak można uniknąć ciosu, gdy on się obraca dookoła własnej osi?
So, you must be the first roadblock. And you have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Trochę za mocno oberwałem.
So, you must be the first roadblock. And you have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
No tylko tam się może przedostać, nie? Na tamtą platformę. On od platformy do platformy skacze, znaczy się. No i się obrócił, no. Takie śmieszne.
So, you must be the first roadblock.
D F dziewięć. Ciekawe, jak na tą nazwę wpadli w ogóle twórcy gry.
You have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Randomowe, kurde, literki wpisali. Teraz mi się go nie uda za, jednym, za pierwszym razem zestrzelić, bo za mało mu zaszkodziłem. Chyba że tym, o. No, udało się jednak. Co on teraz zrobi? Wróci. Mogę się zregenerować?
Jack, get to cover.
Serio?
He's feeling the hurt.
Może tutaj atut by się przydał ten, który pozwala mi się szybciej regenerować, nie?
Put a squeeze on him.
Co on teraz zrobi? Aha, obrywałem czegoś, świetnie. No to sobie ubiorę ten atut, co? Maksymalny poziom zdrowia gracza zwiększono pięćdziesiąt procent, zmniejsza obrażenia w wyniku eksplozji pięćdziesiąt procent. No to ja sobie zrobię, żeby coś tam mi... Eee... O. To, tak? Szybka regeneracja ze stanu śmierci. I co? I mogę sobie tutaj tak siedzieć, mi nic się nic nie będzie działo, tak? Rozumiem. No poczekam, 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 spokojnie. Pojawiło się czerwone kółko i zginąłem.
So, you must be the first roadblock. You have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Dobrze, dobrze. Zepsuty?
Jack, get to cover. He's feeling the hurt. Put a squeeze on him.
Mhm, przyciśnij go, tak. Tak. Właśnie tak.
So, you must be the first roadblock. You have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
Poprawna taktyka walki z tym przeciwnikiem nie jest mi w tej chwili znana. No, teraz od przodu. Teraz jest gorący w innym miejscu.
Jack, get to cover. He's feeling the hurt. Put a squeeze on him.
<laughs> Jaki głupi atak mu wymyślili, no. Jaki to jest po prostu głupie.
So, you must be the first roadblock.
Impossible to avoid.
And you have a jetpack. Good for you.
Wait till he lands, then hit him where it hurts.
No przez to, że po prostu ten atak, nie? On, on niczym nie strzela nawet. On się tylko obraca dookoła własnej osi i to już boli. Mm, spoko, spoko. Siła uderzenia, kurde. No znowu. Dobra. Może tak zrobimy, co?
Jack, get to cover. He's feeling the hurt. Put a squeeze on him.
Jeszcze raz. Okej, mam jeszcze jedno, jeszcze jeden nabój. O, i się świeci czerwone kółko. Cokolwiek to znaczy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
One down, one to go.
Tak trzeba było to zrobić.
Jack, that's the only way to the core. Run for it.
osiemnaście minut mi zajęła walka z tym bossem. Całkiem nieźle. Koniec poziomu. Świetnie.